Jest kworum na sali. Przechodzimy do drugiej części sesji. Witam serdecznie panią Lidię Staroń, poseł na Sejm, posłankę ziemi warmińsko-mazurskiej. Witam serdecznie panią poseł. Na sekretarzy wyznaczam radnego Stanisława Szatkowskiego i radnego Bogdana Dżusa. Bardzo proszę panów o zajęcie miejsca. Szanowni Państwo, Wysoka Rado. Panie Prezydencie, uchwalamy w tej chwili porządek drugiej części obrad. Czy Pan Prezydent ma wnioski do porządku? Proszę bardzo.
Szanowny Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, w związku z pewnymi uwagami, które zostały zgłoszone przez radnych Rady Miasta Olsztyn, jak i uwagami, które miały miejsce również w trakcie spotkania, z tego co przekazano mi na Komisji Gospodarki Komunalnej, chciałbym zgłosić wycofanie projektu uchwały dotyczącej, dotyczącej przekazania budynku P C K z bonifikatą. Jest to uchwała numer siedemset pięćdziesiąt jeden. I drugi wniosek, drugą uchwałę, przepraszam, którą chciałbym zgłosić do wycofania, to jest uchwała w sprawie nadania statutu dla naszej powiatowej Państwowej Straży Pożarnej. W związku z tym, iż przyszły pewne uwagi ze strony komendanta głównego do wszystkich straży pożarnych, które wcześniej zostały zobowiązane do przygotowania nowych statutów. W związku z tym komendant naszej Państwowej Straży Pożarnej wystąpił z wnioskiem wczoraj do mnie, ażeby również ten projekt uchwały wycofać.
Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych chciałby również wnieść zmiany do porządku? Nie widzę. W takim razie głosujemy zmiany zaproponowane przez prezydenta. Kto z Państwa radnych jest za tym, ażeby zdjąć punkt dziewiętnasty numer roboczy projektu uchwały siedemset pięćdziesiąt dziewięć? Proszę o podniesienie ręki. dwadzieścia za. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Oraz kto z Państwa radnych jest za zdjęciem punktu porządku dwadzieścia pięć, numer roboczy uchwały siedemset pięćdziesiąt jeden. Proszę o podniesienie ręki.
dwadzieścia. Jednogłośnie uchwała została zdjęta z dzisiejszego porządku. Ustaliliśmy.